Dla wszystkich osób, które jeszcze szukają, które może wątpią. Myślę, że to będą takie cenne wskazówki co do tego, jak na początku patrzeć na, na drugą osobę, jak rozwijać relacje. I to będzie oczywiście coś na podstawie naszego, naszego doświadczenia.
Tak, naszej historii.
Na każdym wyjeździe, w każdej takiej, wiecie, grupie, klasie zawsze musi być jakiś jeden taki błazen, jakiś taki pajac, nie? I pomyślałam sobie, mamy go, nie?
Pomyślałem, że jest taką, taką, tak, cichą, taką raczej, raczej poważną.
Cicho!
Też. Później długo rozłąka nie trwała, ponieważ ja znalazłem Asię.
Jakby tu niby piszemy, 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 zero konkretu. Wiedziałam, że Tomek jest młodszy, że jest mniej doświadczony w relacjach, no bo ja miałam dużo związków gdzieś w mojej historii, a Tomek yy, nie.
Nie. <laughs> Więc po takim trailerze. Siadajcie głęboko w fotelach, zapinajcie pasy, startujemy.
Taka pierwsza lekcja miłości ode mnie dla w szczególności dziewczyn to jest to, że naprawdę warto czasami złamać ten taki schemat, że to mężczyzna musi pierwszy powziąć jakąś inicjatywę i że my musimy być zdobywane. Wierzcie mi, że ja byłam bardzo zdobywana przez Tomka, ale przede wszystkim tym po prostu kim jest, jaki jest. To było magnetyzujące, ale no, jak on mi się spodobał, to no, nie bałam się po prostu też do niego podejść i tak po ludzku pogadać. Tak samo jak potrafię, bez żadnych w ogóle oporów, podchodzić ogólnie do facetów. Więc nie chciałam też go jakby wyjątkowo traktować, że tego nie zrobię, bo często my tak mamy, nie? Że względem kumpli to luz, yy, tak powiedzieć, ej, chodź, skoczymy gdzieś, a względem tego faceta, który nam się podoba, no to jak nagle jesteśmy takie bardziej, wiadomo, zachowawcze, żeby coś, co nie pomyślał. No nie, właśnie też z takim luzem, z taką otwartością serca yy, podeszłam do niego i po prostu dałam mu znać, że chcę go poznać i gdzieś nie bałam się, że wtedy wyjdę na jakąś desperatkę, tak? Tylko po prostu, że, że wyjdę na osobę otwartą. Pierwsza rzecz, że podeszłam, a też później gdzieś, gdzieś dałam znać, tak, że, że chciałabym ten kontakt utrzymać. I nie wiem, co by było, gdybym tego nie powiedziała. Gdzieś wierzę, że i tak by mnie znalazł w tych y, odmętach internetu, ale, ale no, dałam znać, że tak, że go polubiłam. Więc nie bójmy się tego też, nie? Gdzieś nie traćmy tych szans. Lekcja numer dwa od Tomasza.
Lekcja numer dwa, którą no mi to bardzo przemawia w, e, gdzieś wyciągając jakieś lekcje z naszej historii i czymś, co też mocno żyje, a więc tak nazwane w taki metaforyczny sposób zdanie, które bardzo lubię, którym się zawsze dzielę, że żeby chodzić po wodzie, trzeba najpierw wyjść z łodzi tak naprawdę i sobie powiedzieć, e, jak bardzo zależy na, na miłości, jak bardzo jesteśmy ponad schematami społecznymi, czy takimi sztucznymi konwenansami, takimi utartymi schematami, które ograniczają nas samych.
Które ograniczają nasze również pragnienia i uczucia, tak jak w naszym przypadku. Teraz to zdradzimy, jest różnica wieku siedmiu lat. Dziewczyna, kobieta jest starsza. Kolejny ten element, który nie tylko różnica wieku, ale również to, że, że kobieta jest starsza, raczej rzadko spotykane.
Mm.
Przez kulturowe jakieś osadzenie nas w, ta, w rzeczywistości, w której się wychowywaliśmy, nie? To są też dwa różne światy, gdzieś ja ze wsi, Asia z, ze stolicy.
Mm. Z miasta.
Tak, e, e, różnego rodzaju te przygody, albo inaczej przeżywanie, albo doświadczenia bycia w relacjach, gdzie Asia trochę ich miała, ja praktycznie zero, tak w skrócie mówiąc.
Mhm, tak, tak.
E, więc to było takie ma, różni, masa różnic i to mogło od razu zamknąć mnie tak samo na to, że samo, nie wiem, takie przerażenie, że siedem lat. To jest, no to nie, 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 bo co to będzie, co to, co ludzie będą gadać tam na wsi.
Tak, tak, tak.
<laughs> A propos.
<laughs>
Ale no właśnie, jeśli ta miłość jest większa niż schematy, ta miłość jest większa niż, niż takie ograniczające ramy, które nas wkładają ludzie, no to wtedy naprawdę można chodzić po wodzie i doświadczać niezwykłego życia, pięknego życia, satysfakcjonującego i obfitującego w rzeczy, których się nawet nie spodziewaliśmy, że dostajemy więcej tak naprawdę niż oczekiwaliśmy.
Mm. Tak, tak.
Że kiedyś, że kiedy podejmiemy, podejmujemy ten krok wiary, był w jakiś sposób był w nieznany, rzeczywiście. E, chociaż też nie, bo się poznawaliśmy, ale no trzeba przełamać te bariery tego rodzaju, które gdzieś są wykreowane jako standardy, które łamiąc je, no stajesz się jakimś wykrętem.
Tak. Tak, tak. Gdyby...
I mi to w ogóle nie przeszkadza. Lubię. Lubię w ogóle łamać schematy, więc to swoje.
<laughs> No, gdyby ktoś mi powiedział, że będę z siedem lat młodszym y, mężczyzną od siebie, że to będzie mój narzeczony, to bym parskła śmiechem, nie? Gdyby powiedział, że jest, będzie wodzirejem. Gdyby powiedział właśnie, że nie wiem, że będzie chłopakiem ze wsi, nie? Gdzie tam ty od gdzieś nieco ponad roku mieszkasz w Skierniewicach, a wcześniej mieszkałeś na wsi, w domu rodzinnym, no to bym po prostu no nie wierzyła, nie?
Mhm.
Ale y, też to jest takie piękne, że są odcinki, w których często mówiłam, że warto zadać sobie w kontekście tych takich wyznaczników, jakby kogo szukamy, bo jakieś założenia to jest oczywiste też mamy, żeby zadawać sobie jednak pytanie, dlaczego tak myślę. Więc gdzieś jakby nawet jeżeli zakładałam, że mój facet nie będzie siedem lat ode mnie młodszy, to gdzieś pod tym zakładałam, że pewnie będzie gdzieś w moim wieku czy starszy. To nie jest tak, że byłam zamknięta na to, że jest młodszy. I gdzieś pod tym wszystkim było co? No czy jest dojrzały, czy jest na podobnym etapie, czy też jest gotowy, nie wiem, na to, żeby budować taką długotrwałą relację, nastawioną na to, że, że bierzemy ślub, że zakładamy rodzinę, tak? I tutaj pod tym względem Tomek, mimo tej różnicy wieku, jakby tak, jakby ta kwestia nie była w ogóle problemem. Co więcej, on bardzo szybko powiedział, że jego największym marzeniem jest założenie rodziny, nie?
Tak.
Więc gdzieś jakby warto się zastanawiać w tych takich schematach, w których się poruszamy, Jakby dlaczego? O co mi tak naprawdę chodzi? Gdzieś najczęściej chodzi o to, jak człowiek myśli, jak funkcjonuje, jakie są jego cele, jakie są marzenia. I tutaj jest ukryte najczęściej na tej przestrzeni celów, wartości, bardziej takich standardów, w jakich żyjemy, czy do siebie pasujemy, czy nie.
Hmm?
I to jest tego też taki żywy, żywy yy, przykład. Kolejna lekcja miłości, czyli numer trzy ode mnie, to jest to, że naprawdę warto budować na przyjaźni. Jest taki odcinek o tym, myliłam się. <laughs> On ma taką miniaturę. Słuchajcie, to jest odcinek, w którym też o tym budowaniu na przyjaźni mówię, już dlatego, że właśnie ta relacja się toczyła i odkrywałam, jakie to było głupie rozdzielenie. Oczywiście to się działo jakoś tam też dawno, dawno temu, ale był taki okres na studia, gdzieś rozdzieliłam w tamtych czasach to, że tutaj mam przyjaciół, kolegów, a mężczyzna, z którym jestem, tak, to, to troszkę jest jakby coś innego. I inny typ relacji. I to był pewnie błąd, bo ta przyjaźń jest takim naj, najpiękniejszym fundamentem, bo to oznacza, że ten człowiek to jest taka właśnie moja bratnia dusza. Rozumie mnie, dobrze mi się z nim funkcjonuje. Yy, I to jest absolutnie rzecz super, nie? I warto zrozumieć, jeżeli macie problem w tym, żeby zauraczać się może jakby kimś, z kimś, taka właśnie więź dusz, taka przyjaźń jakoś jest fundamentem, to myślę, że warto się temu przyjrzeć, skąd takie schematy mogą w Was być, bo ja też to w skrócie musiałam rozbroić, żeby właśnie później na bazie tej takiej świadomości, skąd to się we mnie bierze, skąd to się wzięło z mojego dzieciństwa, tak, z jakichś wzorców przekazanych.
No, że...
Jak dopiero to zrozumiałam, to byłam w stanie zacząć decydować i wybierać inaczej. I to serducho gdzieś tam zaczęło jakby się synchronizować z tym i to już nie był problem w tym przypadku. Gdzieś to było naturalne, że byłam w stanie się zauraczać jakby w kimś, z kim budujemy równolegle też przyjaźń, nie?
No, tak. I to jest też fajne, że będąc przyjacielem jednocześnie, tak jak w naszym przypadku, przyszłą żoną, mężem, a więc tak jak teraz jesteśmy w stanie narzeczeństwa, że nawet kiedy nie zawsze życie może być okraszone jakimiś takimi elementami namiętności, to masz obok siebie przyjaciela, a z przyjacielem zawsze lubisz spędzać czas.
Tak.
No, więc to jest wymiar taki podwójnie fascynujący.
Mhm. Kolejna lekcja miłości.
Eee, to myślę, że lekcja, która ułatwi albo skraca w ogóle taki proces poznawania się czy, czy rozumienia drugiej osoby, a więc tak jak my na przykład w naszym przypadku od razu mówiliśmy o wartościach, od razu mówiliśmy o marzeniach, od razu mówiliśmy o rzeczach, które są dla nas super ważne. Eee, więc to naprawdę pokazało, jaki jest drugi człowiek, jakie ma pragnienia i czy moja wizja zgadza się z jej wizją, zgadzała się, zgrywała, więc tak naprawdę to, co dla mnie najważniejsze jest, a więc właśnie te marzenia, te wartości i wizja, jeśli to jest najważniejsze, to, co dla mnie jest najważniejsze, dla niej jest również najważniejsze, to te inne drugie rzeczy, drugorzędne, one są istotne. W naszym przypadku było świetnie, bo również się w większości zgrywają, a nawet jak się jeszcze tam nie zgrywają, to na tyle jesteśmy elastyczni, że możemy to i kreatywni, żeby można było to ładnie w całość ubrać i połączyć. To te wszystkie elementy, które zostaną wypowiedziane na głos, zostaną przedstawione e, no, pozwalają tak naprawdę mieć absolutnie bardzo dużą pewność, więc ten krok wiary, który potem można robić, staje się dużo łatwiejszy, ponieważ e, wiesz, znasz drugiego człowieka i wiesz, że zmierzamy w jednym kierunku.
Mm.
E, może troszkę jakimiś różnymi drogami, ale na pewno równoległymi w jednym kierunku.
Mm. Tak.
I dlatego pewnie, ja tak myślę, że dlatego u nas poszło to w miarę szybko, że dynamicznie.
Dynamicznie, dynamicznie, nie szybko, dynamicznie.
Tak, i, i pięknie, że, że mogliśmy już naprawdę po pół roku być pewnym, bo ja byłem pewny, Asia była pewna, że, że to, co chcemy tworzyć, to nazwiemy małżeństwem.
Dynamicznie. Króciutka dogrywka. W ostatnim odcinku zajawialiśmy, że planujemy zrobić pierwszą w historii imprezę sospecialową dla widzów, na której będzie również Tomasz. I zapraszamy wszystkich bardzo, bardzo, bardzo serdecznie. Więc już jest znany termin. Widzimy się
dwudziestego piątego listopada w Warszawie.
dokładnie. Bilety będą dostępne na stronie sklep kropka sospecial kropka p l.
I, a sama sprzedaż ruszy drugiego października.
Dokładnie, już się nie możemy doczekać, aż Was wszystkich spotkamy, uściskamy, poznamy. No i to będzie niesamowita okazja, żeby poznać na żywo masę wartościowych osób i porozmawiać o rzeczach ważnych, pośmiać się i mamy nadzieję również, co?
Pobawić, tak jest.
Potańczyć. <laughs> Dobra, także mam nadzieję do zobaczenia.